Cześć, witam Was w kolejnym dniu naszej serii 100 dni do matury. Przed nami już dzień ósmy, no i zadania z treścią. Jest to część pierwsza, dlatego że ten temat powróci tak naprawdę w okolicy tematów funkcja i funkcje. Wtedy powtórzymy sobie jeszcze niektóre rzeczy, ale już bardziej z takim naciskiem właśnie na funkcje. Teraz skupimy się na tych kwestiach pierwiastki, potęgi, logarytmy właśnie w zadaniach z treścią. Przygotowałam tutaj dla Was trzy zadanka. Bardzo wydają mi się one maturalne, więc powinno być bardzo przyjemnie. Często takie zadania mogą troszkę straszyć, ale naprawdę nie ma czym, więc omówimy sobie, o co chodzi w takich najbardziej standardowych zadaniach. Zachęcam Was oczywiście do pozostawienia subskrypcji na kanale, do polubienia tego filmu i wszystkich innych, które obejrzycie, do skomentowania i do zaproszenia swoich znajomych. W opisie filmu znajduje się też link do grupy na Facebooku, do której Was serdecznie zapraszam. Tam znajdują się zawsze najświeższe informacje odnośnie wszystkiego i tam także znajdziecie różne PDF-y, zadanka. Zachęcam oczywiście do obserwowania innych moich social mediów, na których staram się w ostatnim czasie być bardziej regularna. Nie jestem zbyt dobra w social media, ale staram się dodawać także tam różne treści. Przechodzimy do zadania. Standardzik, tak? Czyli lek w organizmie zmniejsza się w czasie zgodnie z zależnością wykładniczą. Masa tego leku, prawda? Zmniejsza się. M od T równa się M0 razy 1 druga do potęgi T przez T, gdzie M0 to początkowa dawka leku, M od T to dawka pozostała w organizmie po T godzinach, a T to czas połowicznego rozpadu, wyrażony w godzinach. Czyli co to znaczy czas połowicznego rozpadu? To znaczy, że po tylu godzinach pozostanie nam w organizmie połowa tej dawki przyjętej, tej początkowej dawki. Jeśli początkowa dawka wynosiła 200 mg, czyli my już wiemy, że M0 to jest 200, oczywiście miligramów, a czas połowicznego rozpadu to będzie T nasze duże równa się 6 godzin. Oblicz, ile leku pozostanie w organizmie po 18 godzinach, tak? Od samego początku. Czyli nas interesuje M od 18. No to zauważmy, że to będzie nasze 200 razy 1 druga przez T, to jest to ile, po ilu godzinach chcemy policzyć, T szóstych, prawda? No to co możemy tutaj zrobić? Zapisać sobie, że to jest 200 razy 1 druga do trzeciej, no bo 18 przez 6 to jest 3, prawda? Czyli tutaj będziemy mieć 200 razy 1 ósma. To sobie możemy skrócić, no na pewno przez 2, 4, 100, jeszcze przez 2, 2, 50, czyli to będzie 25. Możemy to oczywiście sobie sprawdzić na kalkulatorze.
Jak najbardziej jest to 25. Oczywiście będzie to masa leku po tych 18 godzinach wyrażona w miligramach. Czyli odpowiedź 25 mg pozostanie, prawda? Więc bardzo przyjemne zadanie. Tak naprawdę w tego typu zadaniach wystarczy dobrze przeczytać, odczytać, co jest po kolei naszym M0, T duży, T małe i podstawić do wzoru funkcji. Przejdźmy do kolejnego zadania. Zadanie troszkę inne. Skala Richtera służy do określania siły trzęsień ziemi. Siła ta opisana jest wzorem R równa się logarytm z A przez A0, gdzie A oznacza amplitudę trzęsienia ziemi wyrażoną w centymetrach, a A0 jest stałą 10 do minus czwartej centymetrów, nazywaną amplitudą wzorcową. 6 lutego 2023 w Gaziantep w Turcji miało miejsce trzęsienie ziemi o sile 7,8 w skali Richtera. Oblicz amplitudę trzęsienia ziemi w Turcji i rozstrzygnij, czy jest ona większa czy mniejsza od 500 centymetrów. No dobrze, więc znowu to nasze R to jest ta skala, prawda? I my wiemy, że u nas ona wynosi 7,8, czyli już wiemy, że nasze R to będzie 7,8. No to nasze A znamy, bo to jest to nasza A0, przepraszam, bo to jest ta nasza stała wzorcowa i to jest 10 do minus czwartej. Szukamy naszego A. No właśnie, no to spróbujmy sobie podstawić. Czyli tutaj mamy tak, 7,8 równa się logarytm, no i tutaj to jest to nasze A, którego szukamy, przez 10 do minus czwartej. Co możemy zauważyć? Mamy sam logarytm, prawda? Nie ma tutaj podstawy. No ale my wiemy, że jeżeli mamy logarytm i nie ma tam fizycznie wpisanej jakiejś liczby, to po prostu to jest logarytm o podstawie 10. Czyli ja tutaj mogłabym mieć taką dziesiąteczkę, prawda? No jej nie mam, ale to nic, ale mogłabym mieć. Możemy sobie ją wpisać, jeżeli czujecie się z tym bardziej komfortowo, to jest to w porządku, wpiszcie sobie 10. No i szukamy tego naszego A, co nie? Jeżeli to A będzie większe od 500, no to tak, jest to większe, jeżeli mniejsze, to jest to mniejsze. Chcemy obliczyć tą amplitudę, no i właśnie później zobaczyć, jakie to będzie. No to co ja mogę zrobić? Możemy sobie skorzystać z tej wiedzy, którą już posiadamy, mianowicie, że ten logarytm z takiego dzielenia to jest nic innego jak logarytm z a minus logarytm z 10 do minus czwartej, prawda? No i teraz mogłabym sobie jak najbardziej skorzystać z tego, że to jest nasze a, a tutaj będziemy mieć minus a raczej dodać 4 logarytm z 10, prawda? No właśnie, no to tutaj to jest 1, dlatego że logarytm do podstawie a z a to jest po prostu 1, czyli tutaj mamy 4, więc mogę sobie to 4 odjąć. Czyli tu będziemy mieć 3,8, to się równa logarytm z a. No i teraz tutaj mamy 10, prawda? My to już wiemy, możemy sobie to nawet zapisać. W takim razie ja teraz sobie to rozwiązuję. 10 do potęgi 3,8 równa się a. No to teraz ile to będzie? Oto jest pytanie. Czy to będzie więcej czy mniej niż 400? Możemy sobie zrobić, że to jest na pewno 10 do trzeciej razy 10 do 0,8 i to jest nasze a. No to zauważmy, że tutaj to będzie 1000, prawda? I to jest 10 do no 4 piąte tak naprawdę. Co nie? To się równa nasze a. No i teraz, czy to 10 do 4 piąte to jest więcej, czy to jest mniej niż 1 tak naprawdę, tak, niż 1 druga, no bo dążymy do tego, żeby to porównać z 500. No, będzie to więcej, co nie? Dlatego, że to będzie pierwiastek piątego stopnia z 10 do czwartej. No więc wiemy, że to na pewno będzie więcej. No i co to nam daje? Odpowiedź od razu, prawda? No dobrze, w taki sposób postępujemy z tego typu zadaniami. Jeżeli oczywiście szukalibyśmy dokładnego wyniku, no to możemy spróbować sobie to policzyć bezproblemowo, ale też nie potrzebujemy, prawda? Mamy tylko obliczyć tą amplitudę, no i możemy to sobie zostawić tak naprawdę w takiej postaci wcześniejszej, czyli to jest ta nasza policzona amplituda, ten wynik jest ok. No i tutaj rozstrzygnięcie to będzie na pewno większe niż 500, prawda? Zadanko trzecie. Bakteria rozmnaża się w tempie wykładniczym, podwajając swoją populację co 3 godziny. Czyli każda godzina, po każdych 3 godzinach mamy 2 razy tyle bakterii, prawda? Jeżeli 1 stycznia o godzinie 6 populacja bakterii wynosiła 500, to ile wyniesie populacja 1 stycznia o godzinie 21? Czyli mamy godzinę 21 i mamy godzinę 6. Pytanie, ile godzin upłynęło w tym czasie? No 15 godzin, prawda? Zakładamy, że tempo rozmnażania bakterii jest niezmienne w całym tym okresie. No właśnie, no to skoro tak, to my wiemy, że co 3 godziny robimy sobie razy 2, tak? Czyli moglibyśmy sobie sami napisać taką zależność. Niech no nie wiem, jakaś funkcja od czasu to będzie ta liczba bakterii.
No i możemy sobie zrobić, że to jest jakieś F0, czyli to ta początkowa populacja razy 2 do, no i tutaj będziemy mieć ten nasz czas przez 3, tak? Dlatego, że 3 to będzie to po ilu godzinach zwiększa się nam o połowę. Czyli u nas, w naszym przypadku, to będzie F po 15 godzinach, czyli początkowo mieliśmy 500 bakterii, no i teraz mamy 2 do 15 przez 3, czyli to jest 500 bakterii razy 2 do piątej, czyli to jest 500 razy 2 razy 2 do czwartej, czyli tutaj mamy 1000 razy i tutaj mamy 16, prawda? No bo 2 do czwartej to jest 16, czyli to jest 16 tysięcy. To patrząc na te rzeczy, to najbliżej byłoby nam tutaj do tej odpowiedzi D, bo to jest 1,6 razy 10 do czwartej, prawda, w notacji wykładniczej. Czyli to będzie taka odpowiedź. No dobrze, ale czy dałoby się poradzić, czy moglibyśmy poradzić sobie z tym zadaniem inaczej? No oczywiście, że moglibyśmy, no bo my sobie przeliczyliśmy, że mamy 15 godzin, więc tak naprawdę 15 dzielone na 3 to jest 5. Więc skoro my wiemy, że ona podwaja co 3 godziny, to zawsze możecie sobie w ten sposób to przeliczyć, że najpierw macie 500, razy 2 to macie 1000, razy 2 to macie 2000, razy 2 to macie 4000, razy 2 to macie 8000, jeszcze 1, raz, 2, 3, 4, no i 5, bo mamy 5 tych takich czasówek, czyli po pierwszym, po drugim, po trzecim, po czwartym, po piątym, tak? Czyli moglibyśmy sobie to tak po prostu przeliczyć, nie potrzebowalibyśmy tutaj tak naprawdę tego całego wzoru i tej całej otoczki, bo w takich zadaniach można by było sobie po prostu to przeliczyć. No dobrze, mam nadzieję, że zadanka się Wam podobały. Zachęcam Was oczywiście jeszcze raz do pozostawienia subskrypcji, do lajkowania, do komentowania. Dawajcie też znać, czego oczekujecie od tej serii i pamiętajcie, że zaczynamy także powoli serię 100 dni do matury z poziomu rozszerzonego. Do usłyszenia. Cześć!